Koleje Dolnośląskie, czwarta liga, przegląd po kolejce numer osiem, a w niej Barycz Sułów w ten oto sposób zdobyła bramkę numer jeden w Ząbkowicach Śląskich. Na ten mecz można było dojechać pociągiem naszego partnera, a więc kolejami dolnośląskimi. W dziewięciu spotkaniach nie mieliśmy aż tak dużo goli, dwadzieścia jeden trafień, najwięcej w Prochowicach. Na przegląd tego, co działo się w tej kolejce, zaprasza Państwa tradycyjnie Andrzej Padniewski. Jesteśmy w Wałbrzychu. Tutaj spotkanie dwóch Beniaminków. Górnik Wałbrzych podejmował Leksad Kościelec. Kacper Stec w minucie sześćdziesiątej pierwszej wyprowadził zespół gospodarzy na prowadzenie. Wyrównał jednak Leksad w osiemdziesiątej drugiej minucie. Samobójcze trafienie Kornela Rąbka. Dzielą się punktami Beniaminkowie w Wałbrzychu. Znów dwóch Beniaminków, Twardy Świętoszów, G K S Mirków, Długołęka. Znów nie będzie tajemnicą, jeśli powiemy, że podzielili się punktami. Ósma minuta, Denis Rynkiewicz wyprowadził gospodarzy na prowadzenie. Reszta bramek padała w drugiej części gry. Najpierw Krystian Krawczyk dla zespołu z gminy Długołęka, później jeszcze G K S wyszedł na prowadzenie. Piękny strzał sprzed pola karnego Grzegorza Kazimierowicza w siedemdziesiątej dziewiątej minucie, w osiemdziesiątej trzeciej minucie gry. Ostatnie czwarte trafienie w tym spotkaniu. Piotr Skiba doprowadza do remisu. Twardy remisuje z G K S-em Mirków Długołęka dwa do dwóch. No i komplet Beniaminków. Zakończymy spotkaniem A K S-u Bazalt Strzegom. Tutaj przyjeżdżał Moto-Jelcz Oława, dużo wyżej w tabeli zespół z Oławy, jednak w dziewięćdziesiątej drugiej minucie Oliveira Elton dos Santos wyprowadził gospodarzy na prowadzenie. Więcej bramek w tym meczu nie padło. Trzy punkty zostają w Strzegomiu. Piast Nowa Ruda, Górnik Złotoryja to spotkanie, w którym faworytem wydawali się gospodarze. Bramki zdobywali jednak wyłącznie goście. Najpierw Bartłomiej Kłos w siedemdziesiątej trzeciej minucie, a w osiemdziesiątej Tymoteusz Wąsiewski zamknął wynik spotkania. dwa do zera wygrywa Górnik Złotoryja w Nowej Rudzie. Polonia Środa Śląska podejmowała Łużyce Lubań, ostatni w tabeli zespół ze Środy Śląskiej stracił w tym spotkaniu gola, błąd bramkarza nie dał szans. W osiemdziesiątej siódmej minucie Hubert Hormański strzelił jedyną bramkę i piłkarze z Lubania wywożą trzy punkty.
Całe mnóstwo goli w Prochowicach. Błyskawica Gać, tak samo jak w poprzednim spotkaniu szaloną końcówkę. Tutaj też dużo goli zdobyła. Zaczęli jednak gospodarze. Tomasz Wojciechowski w minucie dziesiątej, Jewgenij Bilokin po raz pierwszy dwie minuty później. Tutaj złapali kontakt piłkarze z Gaci. Z Potoławy jest trafienie Marcina Dudka na jeden do dwóch, jednak Jewgenij Bilokin najpierw w samej końcówce pierwszej części gry mierzonym strzałem obok słupka, później w sześćdziesiątej trzeciej ponownie ten zawodnik z Prochowic wyprowadził swój zespół na trzybramkowe prowadzenie, no ale tak jak mówiłem, Błyskawica lubi strzelać sporo bramek w końcówce. Michał Hawryłow w siedemdziesiątej czwartej dobił rzut karny, a w dziewięćdziesiątej szóstej Damian Braczyński ustanowił wynik tego spotkania, jednak te trzy gole nie dały ani jednego punktu zespołowi z Gaci. Przegrywają oni w Prochowicach trzy do czterech. Jesteśmy w Ząbkowicach, gdzie padło to fenomenalne trafienie. Mnóstwo wyświetleń złapało nam w mediach społecznościowych. To właśnie Łukasz Bogusławski w dziewiętnastej minucie pięknym strzałem pokonał bramkarza z Ząbkowic po raz pierwszy. Drugi gol również niezłej urody. Proszę zobaczyć, w jaki sposób Mateusz Stępin przymierzył i ustanowił wynik spotkania. Barycz Sułów jest bezbłędna w tym sezonie. Wywozi z Ząbkowic Śląskich trzy punkty. Lechia Dzierżoniów, Chrobry dwa Głogów, gospodarze na miejscu drugim po tej kolejce, bo swój mecz przegrał Piast Nowa Ruda i tego z kolei piłkarze z Dzierżoniowa dzięki Oskarowi Trzepaczowi już w drugiej minucie wyszli na prowadzenie i nie puścili tego prowadzenia do końca spotkania. Lechia Dzierżoniów, Chrobry dwa Głogów jeden do zera. jeden do zera również w meczu Iskry Księginice z Piastem Żmigród. Tutaj zaskoczenie, bo Iskra w dolnych rewirach tabeli, a Piast Żmigród dużo wyżej. Patryk Pilichowski strzelił jedynego gola po stałym fragmencie gry i sensacyjnie kończy się spotkanie w powiecie lubińskim. Komplet wyników po kolejce numer osiem. Remisy Beniam w meczach Beniaminków Górnik Wałbrzych, Legsad Kościelec, Twardy Świętoszów, G K S Mirków Długołęka. Niespodzianka w Księginicach, gdzie trzy punkty zdobyli gospodarze w starciu z Piastem Żmigród. Nadal bez zwycięstwa zespół Polonii Środa Śląska. I tabela po kolejce numer osiem. Na prowadzeniu bezbłędna Barycz Sułów, Lechia Dzierżoniów, Piast Nowa Ruda, Piast Żmigród. Tak prezentuje się czołówka. Na dole od ostatniego miejsca Polonia Środa Śląska, Iskra Księginice, G K S Mirków Długołęka i Twardy Świętoszów. To wszystko w magazynie po kolejce numer osiem. W tym tygodniu jeszcze magazyn po dziewiątej kolejce. Do usłyszenia.